Kochani, dzisiaj przyszły prezenty pod choinką. Zobaczcie, ja mam taki prezent, Samuel dostał trochę większy. Ja jestem duży, więc dostałem mały. Samuel jest mały, więc dostał duży.
Duży.
To co, zobaczymy wpierw mój, co?
Tak, tak, bo to jest małe.
Tak, żeby wrażenia powoli budować, emocje. Kochani, zawsze marzyłem, a marzenia trzeba spełniać, bo jak mówi słowo, zapisałem prawdę w twoim sercu. Bóg mówi, jestem świadom zamiarów, jakie zamyślam co do was, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie.
Wow.
Kochani, ważne jest to, że nigdy w życiu na czymś takim nie grałem. To jest pierwsze otwarcie. Jakieś karteczki jakieś są w środku.
Wow.
Może tam jest, że nie, nieinteligentnym prosimy nie dotykać. A! Proszę się nie śmiać, to nie jest wersja dla dzieci, to jest wersja dla Witka. Yy, czekajcie, czekajcie.
Tu masz ustnik.
Nie, tu jest ustnik, tu jest jakiś pasek. O, dwa ustniki mam!
No to ja będę miał jeden.
Jaki czad! Ciekawe, czym się różnią. Nie, to jakbym jeden zgubił po prostu. No widzicie, wersja dla nieinteligentnych. O, uwaga, nigdy nie grałem, zobaczymy, czy się uda. Wow! Damy stop. Kochani, nowy hejnał antidotum, bo Wicio postanowił w ramach zmiany swojego życia, w sensie powrót do korzeni, do muzyki, już nie chce mi się być perkusistą, choć będę grał dalej, spokojnie, zainwestowałem w trąbkę.
Nowy hejnał antidotum.
Ona jest plastikowa, zobaczcie jaki kolor, jest plastikowa, ponieważ jest lekka, po co nosić ciężko, można nosić lekką. No, można ją poobijać i tak dalej. Mam trąbkę. Dzisiaj jest moje pierwsze, pierwsze ćwiczenie tak naprawdę. W sumie to drugie, tak? Bo wyjechaliśmy, tak. Przyszła dzień przed wylotem. No, samolotem. I mam trąbkę. I ja się bardzo cieszę. Jakbyście mieli ochotę grać na trąbce, to polecam. Miałem ją ze sobą na rekolekcjach w... Jaka to była miejscowość tam, gdzie byłem? W Sanoku. I był tam człowiek, który powiedział: Witek, przez to, że ty wziąłeś trąbkę i zagrałeś nam jeden dźwięk, bo teraz zagrałem wam więcej, trzy. To mówi, postanowiłem też kupić trąbkę i też będzie grał. Amen. I
Bracie i siostro.
Bracie i siostro. Zaczynamy, słuchajcie. Babunia szczęśliwa. Babunia trzy G wróciła cała i zdrowa.
Dziękujemy za wszystkie życzenia.
Bardzo dużo było, dziękujemy.
Bardzo dużo, bardzo dużo życzeń. Taka szczęśliwa. Mówi, jestem znana teraz na całym świat, świecie.
Tak ci mówiła?
Tak, teraz cały świat mnie zna, że jestem babunia trzy G. <laughs>
Babunia trzy G, tyry, pyry, tyry.
A jak ktoś nie wie historię tego babunia trzy G, to trzeba zobaczyć.
To trzeba zobaczyć Czerwony kapturek.
Prawdziwa historia.
Prawdziwa historia. Wszystkim polecamy tę bajkę. Już kiedyś ją polecaliśmy, ale jeszcze raz tak. polecamy. Dobra. <clears throat> Uważnie trzeba oglądać, żeby nie było, ale babcia powiedziała o swoim nowym marzeniu, że za rok co chce zrobić? Chce skoczyć i polec-, polatać na tej spadolotni. Tak?
Ach, tak.
Tak jej się bardzo spodobało. No. I mówi, że może nie w tandemie, nawet sama by poleciała. Będzie w tym wieku człowiek się już nie martwi, najwyżej nie wyląduje. To.
No właśnie rozmawiałam z moją mamą w samolocie i, i mówi: Sylwia, teraz ja się już niczego nie boję. Mm. Wszystko, co miałam zrobić, zrobiłam.
Córkę dobrze wychowałam, dobrze za mąż wydała. Patrzcie, jak dobrze wydała za mąż.
Babcią została.
Babcią została.
Jest już zadowolona z życia.
Tak. Czeka może jeszcze na prawnuki, ale mówi, z nieba też je można oglądać. No, dobra, kochani. Hebrajczyków sześć, dziesięć do dwudziestu. Masz tę samą wersję, żono?
Tak.
No to ciebie prosimy. Słuchamy słowo na dzisiaj. Antidotum sześćset pięćdziesiąt jeden. Jedziemy z koksem.
Bracia, nie jest Bóg niesprawiedliwy, aby zapomniał o czynie waszym i miłości, którą okazaliście dla imienia Jego, gdy usługiwaliście świętym i jeszcze usługujecie. Pragniemy zaś, by każdy z was okazywał tę samą gorliwość w doskonaleniu nadziei aż do końca, abyście nie stali się ospałymi, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość stają się dziedzicami obietnic. Albowiem gdy Bóg Abrahamowi uczynił obietnicę, nie mając nikogo większego, na kogo mógłby przysiąc, poprzysiągł na samego siebie, mówiąc: zaiste, hojnie cię pobłogosławię i ponad miarę rozmnożę. A ponieważ Abraham tak cierpliwie oczekiwał, otrzymał to, co było obiecane. Ludzie przysięgają na kogoś wyższego, a przysięga dla stwierdzenia prawdy jest zakończeniem każdego sporu między nimi. Dlatego Bóg, pragnąc okazać dziedzicom obietnicy ponad wszelką miarę niezmienność swego postanowienia, wzmocnił je przysięgą, abyśmy przez dwie rzeczy niezmienne, co do których niemożliwe jest, by skłamał Bóg, mieli trwałą pociechę, my, którzy uciekliśmy się do uchwycenia zaofiarowanej nadziei. Trzymajmy się jej jak bezpiecznej i silnej dla duszy kotwicy, która przenika poza zasłonę, gdzie Jezus jako poprzednik wszedł za nas, stawszy się arcykapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Tak jak pamiętacie, wczoraj mieliśmy ten fragment słowa, który nam przypominał, że Jezus za nas umarł, tak wycierpiał, gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich. To dzisiaj nam mówi to, co to znaczy, że On jest tym sprawcą zbawienia i żeby tego zbawienia, oczywiście przypominamy to, bo to nie jest nowe, ale dla wielu jest nowe, niestety cały czas, <clears throat> że, że, że to zbawienie dotyczy też okresu ziemskiego i, i Bóg chce tutaj dla nas tego życia w obfitości. I teraz czego mam się uchwycić, żeby tej obfitości móc doświadczać w swoim życiu? No i dzisiaj autor Hebrajczyków dzisiaj nam mówi to w prosty sposób. Masz się uchwycić obietnicy Bożej. Nie? Zawsze zadaję pytanie, przy której obietnicy, czy przy których obietnicach pała twoje serce, przy których czujesz, że Bóg porusza gdzieś cię wewnętrznie. Jeżeli to jest coś, co dotyka twojej najczulszej struny, no to się tego uchwyć i powiedz, Panie, przecież Ty powiedziałeś, mów mu, w którym wersecie, on oczywiście wie, gdzie to powiedział, ale to chodzi o ciebie, że Ty wiesz, że on to powiedział, nie? Panie, ale przecież Twoje słowo mówi tu i tu i to jest dla mnie. I tego się może uchwycić bezpłodna, tak, która powie, ale Panie, przecież Ty obiecałeś, że niepłodna będzie rodzić. No to ja tego się dzisiaj uchwycić chcę. Tego się może uchwycić w biedach, bo, bo, bo powiesz, ale Panie, przecież Ty powiedziałeś w swoim słowie, że Pan dosłyszy, usłyszy głos biedaka, tak? I Pan go, i Pan go yy, nasyci dobrami. To jeżeli to, bo to może być inny werset, który cię dotknie. Czy możesz powiedzieć, Panie, yy, brakuje mi na podatek i zacytować Piotra, fragment z Piotrem, kiedy idzie wyłowić rybkę i wyciąga z pyszczka. Panie, przecież zatroszczyłeś się w taki sposób o Piotra, jego podatki. Wierzę, że Ty się możesz o moje. Nie wiem, przy czym Twoje serce pała, bo to jest Twoje serce, to jest Twoje życie, a Biblia jest utkana tysiącami obietnic, które Bóg nam daje. Ale generalnie Bóg chce dla nas dobra, dobra. I bracie, siostro, jeżeli Ty nie, nie wierzysz, że dla Twego życia ma być dobro ze strony Boga, to znaczy, że jakoś w niewłaściwy sposób wierzysz, w niewłaściwy sposób patrzysz na Boga. Inaczej nie znasz Boga. Nie znasz Boga. Bóg chce dla ciebie dobra. No i teraz, <clears throat> Boże, to jest tak długi fragment, że to nawet nie wiem, którego by się tu chwytać, nie? Pragniemy zaś, by każdy z was okazywał tę samą gorliwość w doskonaleniu nadziei aż do końca, abyście się nie stali ospałymi, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość stają się dziedzicami obietnic. Czyli widzicie, jest podpowiedź, jak to robić. Czyli tak jak było wczoraj, by zbawienie, no to przez znanie słowa Pana, tak? Przez, przez poznawanie Jego słowa, a dzisiaj mamy, abyście się stali, nie stali ospałymi, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę, czyli już widzimy, którzy mieli wiarę, tak, którzy przez wiarę i cierpliwość, takie dwie rzeczy, wiara i cierpliwość, stają się dziedzicami obietnic. Mamy ich naśladować, czyli co musimy? Musimy wierzyć i musimy być cierpliwi.
Taką podpowiedź dzisiaj nam daje Słowo. Jeżeli chcesz yy, być naśladowcą świętych, to potrzebujesz wiary i cierpliwości. To jest to, co dzisiaj mówi Słowo. Wiary i cierpliwości. Wiara rodzi się ze słuchania Słowa, czyli znowu wracamy do tego, co było w wczorajszym fragmencie Hebrajczyków. A cierpliwość, a cierpliwość to jest powtarzanie tych samych rzeczywistości. Bóg potrzebuje, by w tobie się wyrobiła cierpliwość. Byś w cierpliwy sposób oczekiwał, nie, że dzisiaj powiedziałeś, Panie, ja chcę i się nie stało, jak małe dziecko się obraziłeś, poszedłeś do innej piaskownicy, tylko Panie, ja wczoraj wierzyłem, ja dzisiaj wierzę, ja jutro będę wierzył i pojutrze, mimo że okoliczności pokazują coś innego, nie? Bóg chce takich ludzi cierpliwych. Cierpliwość jest taką cnotą, nie? Być cierpliwym człowiekiem to, to jest mieć taką dobrą cnotę cierpliwości. To jest jeden z takich też, można powiedzieć, darów Ducha Świętego, bo jak popatrzymy na piąty Galatów, to tam jest cierpliwość, uprzejmość, nie? To jest coś, co trzeba w sobie wypracować, nie? Być cierpliwym. Cierpliwym w proszeniu żony. Ona jeszcze, jeszcze dziś nie, jeszcze dziś nie, ale jak będziesz, a się obrazisz, to nic nie będzie, nie? A możesz być cierpliwy i żona cię może zaskoczyć. A to też w Słowie Bożym jest. Jest w Słowie Bożym. Na przykład, między innymi ważne u Koheleta, tak? Używaj sobie życia z niewiastą, którą ci ukochał, nie? Trzeba tylko y, codziennie niewieście przypominać, że w Słowie Bożym to jest i ty się tej obietnicy uchwyciłeś.
No i póki nie zechce sama, również mamy to w pieśni nad pieśniami.
Ale to było nie budźcie ją, nie budź ją, póki nie zechce sam.
Nie budź ją, póki nie zechce sama.
Więc to trzeba przed, przed snem, słuchajcie, przed, bo potem nie budź jej, nie, nie budź jej, nie, póki nie zechce sama. <laughs>
Tak.
Ostatnio wakacje były, wiecie, więc różne tematy przerabiamy.
Żony też okazują e, przepiękną cierpliwość wobec swoich mężów. I to jest chwała Boża. Chwała Boża się w tym objawia.
Bądźcie cierpliwe, doskonałe bądźcie we wszystkim, co czynicie względem mężów waszych. Amen.
I mężowie względem żon.
No to całe życie cierpliwość, cierpliwość. Co to słuchaj, to w ogóle? No, to no, już jest ktoś mężem, to już jest cierpliwy.
No dobra, dobra, to nie ten temat.
Dobrze.
Nie, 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 te, nie te czytania.
<laughs> Ten temat, ale tak. Uwaga, dlatego Bóg, pragnąc okazać dziedzicom obietnicy ponad wielką miarę niezmienność swego postanowienia, wzmocnił je przysięgą, abyśmy przez dwie rzeczy niezmienne, co do których niemożliwe jest, by Bóg skłamał, mieli trwałą pociechę, my, którzy uciekliśmy się do uchwycenia zaofiarowanej nadziei. Zobaczcie, jest, to jest bardzo ważny fragment, jest bardzo ważny werset, żeby wiedzieć, że Bóg nie może skłamać. Skoro Bóg coś obiecał, to tak musi być. To tak obiecał niebo, to tak musi być.
Skoro obiecał błogosławieństwo, to tak musi być. Skoro obiecał życie w obfitości, to tak musi być. Bo Bóg obiecał.
Amen.
Teraz, dlatego ty musisz wiedzieć, co Bóg obiecał, bo inaczej diabeł będzie cię cały czas zwodził, będzie tobą manipulował.
Amen. Tak.
To się mówi tak, będzie cię ciągnął za nos, tak? Tam, gdzie on będzie chciał, będziesz po prostu marionetką w rękach diabła. Ja tutaj ym, zachęcam, żeby zobaczyć ym, trzecie spotkanie seminaryjne online, to co robiliśmy na taborze. Tam była ta pantomima marionetki, tak. Żeśmy ją grali. Ja bardzo ją lubię. Ona jest bardzo prosta, ale bardzo wymowna. Nie trzeba żadnego komentarza. Ona sama się tłumaczy. Więc warto zobaczyć, jak tam właśnie diabeł manipuluje ludźmi, nie? I ich trzyma na uwięzi. A my mamy być w pełni wolnymi. I zachęcam cię, bracie i siostro, do tej, do tej pełni wolności. Amen.
Amen.
I teraz tak, trzymajmy się jej tej, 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 tej nadziei, którą nam dał. Poprzez wiarę trzymajmy się jej jak bezpiecznej i silnej dla duszy kotwicy, która przenika poza zasłonę. Zasłona została zerwana, pamiętacie, to miejsce najświętsze, czyli mamy tam wejść, ta, ta kotwica przenika poza tą zasłonę, czyli, czyli, czyli jesteśmy właśnie tam, w miejscu najświętszym, czyli jesteśmy w obecności Bożej. I możemy mieć tutaj na ziemi, Jezus to już nam zapewnił tutaj na ziemi, tak? Gdy Jezus jako poprzednik wszedł za nas, stawszy się arcykapłanem na wieki, na, na wzór Melchizedeka, to też wspominane oczywiście było w wczorajszym czytaniu, tak? Gdzie Jezus jako poprzednik wszedł za nas, stawszy się arcykapłanem, czyli tym najważniejszym kapłanem na wzór Melchizedeka. Ty masz przystęp do Boga, masz przystęp do tronu Bożego przez krew Pana Jezusa, masz przystęp do tronu Bożego, masz prawo przebywać w obecności Boga. Masz prawo, już tu, teraz mamy prawo, bracie i siostro. To się często realizuje podczas modlitwy uwielbienia, gdy zaczynamy się modlić, stajemy przed Panem i, i Pan czasem daje nam to doświadczenie stanięcia w Jego obecności. Takie niedyskusyjne. Ewidentnie ten, kto to ma to doświadczenie, to wie, że je ma, nie da się go przeoczyć. Amen.
Amen.
Więc idźmy za tym, idźmy za tym.
Dzisiaj, dzisiaj Psalm sto jedenasty. Naprawdę to jest wspaniały psalm. To jest psalm, który no, tak otworzył moje oczy na właśnie te dzieła Boże i na to, w jakim miejscu ja jestem, w jakim miejscu Bóg chce, żebym ja była. O tak. Bo to, gdzie ja jestem, to, to nie zawsze jest tak, jak właśnie Bóg chce, że daje się zwodzić, ale Bóg chce dla mnie właśnie wspaniałości. Tu i teraz. I to jest, to jest niesamowite. Ten psalm sto jedenasty to tak objawia. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Z całego serca będę chwalił Pana w Radzie Sprawiedliwych i na zgromadzeniu.
Wielkie są dzieła Pana, zgłębiać je mają wszyscy, którzy je miłują. Sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Pan jest miłosierny i łaskawy. Dał pokarm bogobojnym, pamiętać będzie wiecznie o swoim przymierzu. Zesłał odkupienie swojemu ludowi, na wieki ustanowił swoje przymierze. Imię Jego jest święte i wzbudza trwogę, a Jego sprawiedliwość będzie trwać na wieki. Jest tak cudowny i przenikający ten, ten psalm. No ale on pierwsze to, co się zaczyna, zaczyna się od takiego właśnie uwielbienia. Z całego serca będę chwalił Pana. Będę chwalił Go tym, co dzisiaj jest w moim sercu. I tak jak dzisiaj jest ono, w jakiej formie jest, w jakim kształcie jest moje serce i czym jest napełnione, tym będę chwalił Pana. Może dzisiaj przez łzy, może przez jakiś smutek, wielką radość. Nie wiem, w jakim miejscu dzisiaj jest twoje serce i jakie jest dzisiaj twoje serce. Może właśnie dzisiaj Bóg dotyka twojego serca, serca, kiedy jesteś w najgłębszym grzechu, w największej ciemności. Ale w tym miejscu możesz oddawać Bogu chwałę, ponieważ On zna plan na to, jak ciebie z tego wyciągnąć. I to jest powód, by wielbić Boga, bo wielkie dzieła czyni Pan. I, no i możesz wszędzie wielbić Boga, tak? W Radzie Sprawiedliwych, na zgromadzeniu. I wielkie są dzieła Pana. Naprawdę wszystko, co Bóg czyni, jest wielkie. Czasem słyszę, nie, no co ja będę mówić, takie małe cuda, wy to macie cuda. Ja mówię, słuchaj, każda, każda rzecz, którą Bóg czyni, każde dzieło, które Bóg wykonuje, jest wielkie, ponieważ to jest ingerencja wielkiego Boga w twoje życie, w moje życie. My w swoich oczach tylko jakoś to oceniamy, zupełnie bez potrzeby, ale każde dzieło Boże jest wielkie i zgłębiać je mają wszyscy, którzy je miłują. Zobaczcie, Bóg, jeżeli Słowo Boże zaprasza nas do tego, pokochaj to, jak działa Bóg. Zobaczysz wielkie rzeczy i będziesz je zgłębiać, no to co się wtedy w nas zrodzi? Zrodzi się wiara i zrodzi się nadzieja, która, tak jak jest w pierwszym czytaniu, przeprowadza nas przez zasłonę, przed samo oblicze Boga. Jesteśmy po prostu postawieni w świętym, najświętszym miejscu, święte świętych. Tam nas po prostu to stawia, kiedy jest w nas wiara i nadzieja i przenikamy przez tę zasłonę. Kiedy zgłębiamy dzieła Boże, pomyśl o dziełach Bożych, których ty doświadczyłeś, o których usłyszałeś. Wiecie, ja poprosiłam u nas we wspólnocie Sylwię, <laughs> też jest Sylwia, jeszcze, jeszcze jedna Sylwia we wspólnocie, żeby spisała, w miarę możliwości, jak będzie miała czas, żeby spisała świadectwa, które, yy, które ludzie pisali w komentarzach, które wy pisaliście w komentarzach. No i już jesteśmy na I, znaczy jesteśmy, Sylwia jest na, skończyła na dwieście osiemdziesiątym odcinku. Tych świadectw jest tyle, sobie przejrzeliśmy w czasie naszych wakacji. To tylko tak zerknęłam optycznie, jeszcze nie czytałam wszystkich. Ja mówię, to są wielkie dzieła Boże i jak Sylwia skończy swoją pracę, to będziemy je umieszczać i naprawdę Bóg czyni wielkie dzieła. Kiedy wy też piszecie te świadectwa, sami możecie też zobaczyć, co jest w twoim życiu, co jest w życiu brata, siostry. Zgłębiać je mają wszyscy, którzy je miłują, ponieważ to nas stawia znowu w pięknym miejscu. Bóg sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Że trwa pamięć Jego cudów. Jeżeli Bóg uczyni i czyni cud w twoim życiu, to jest to już na wieczność. To znowu jest to doświadczenie wieczności, ponieważ pamięć Jego cudów trwa. I to jest cudowne, ponieważ my, czytając Słowo Boże, nawet jeżeli to było tysiące lat temu, widzimy, jak wielkie rzeczy Bóg czyni i cudownie, że trwa pamięć Jego cudów, ponieważ znowu mogę zobaczyć, jak wielki jest Bóg, że każda moja sprawa przy tak wielkim Bogu staje się od razu mniejsza. I ja wiem, że Bóg sobie poradzi z tą sprawą. I to jest, to jest takie cudowne. I to doświadczenie miłosierdzia i Jego łaskawości. I ostatnia zwrotka. Zesłał odkupienie swojemu ludowi. Na wieki ustanowił swoje przymierze. Tak, my, my przez krew Jezusa, przez krew naszego Zbawiciela jesteśmy we wiecznym przymierzu, w doskonałym przymierzu, któremu nic nie dodasz, niczego nie ujmiesz, ono trwa na wieki i jest pełne i niczego mu nie brakuje. To jest przymierze wspaniałe i doskonałe i pełne. I możesz korzystać z tego przymierza. Właśnie możesz wejść w to przymierze, w to święte świętych, w tą relację z przymierzem, w relację z Bogiem i być w tym przymierzu i czerpać owoce. To, to są jakieś kłamstwa, że my po prostu musimy yy, zasługiwać i zasługiwać i zasługiwać. Nie, nie. Dzisiaj ten psalm pokazuje i to pierwsze czytanie, że, że jesteśmy w nowym miejscu właśnie przez krew Jezusa. A Jego imię jest święte i wzbudza trwogę. Prawda? Czyli na imię Jezusa zgina się każde kolano. Ogłaszaj i błogosław siebie i wszystkich dookoła ludzi imieniem Jezus, bo Jego imię jest święte i wzbudza trwogę i każdy twój nieprzyjaciel, widoczny, niewidoczny, musi się poddać. W swoim czasie to się pewnie stanie i dzieje. Ale to się dzieje, ponieważ wszyscy, to, je, to imię Jezusa wzbudza trwogę wobec nieprzyjaciół i wszystko jest mu poddane, absolutnie wszystko. I Jego sprawiedliwość będzie trwać na wieki. Wszystko, co czyni Bóg, trwa na wieki, na wieki. Amen. Ja Ci życzę doświadczenia właśnie takiej wieczności, tego, że co się dzieje w Twoim życiu, już ma to wieczny wymiar. I to jest piękne w Panu. Amen.
Amen.
Efezjan jeden, siedemnaście, osiemnaście, aklamacja. Niech Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Amen.
Amen.
Czyli byśmy wiedzieli, czym jest nadzieja, czyli czym nie jest dramat naszego powołania. Nadzieja raczej się kojarzy z czymś pozytywnym. Nadzieja zawieść nie może, Rzymian pięć pięć. I mamy Ewangelię Marek dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem. Ale bo nie skomentowałem tego, więc niech Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, czyli Bóg Ojciec, niech przeniknie nasze serca swoim światłem. Światło się kojarzy z ciepłem, z nadzieją, z pewnością. Tak, gdy mam pewne, gdy widzę światło, bezpieczeństwo, gdy płynę i widzę światło latarni, to mam pewność, że tam jest ląd, nie?
Bezpieczeństwem.
Że, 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 że dobrze zmierzam. Jak go nie widzę, to się martwię. Nie widzę światła gwiazd, to nie mogę ustalić swego położenia na morzu nocą, nie? Już w ogóle, gdy wychodzi słońce, no to wszystko wygląda inaczej, nie? Dużo bardziej pozytywnie.
Mhm.
Abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania, czyli mamy prawo wiedzieć i mamy powołanie. I mamy prawo je znać, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania.
Mhm.
Dzieci Boże, amen. Mamy Ewangelię Marek dwa, dwadzieścia trzy do dwadzieścia osiem, posłuchajcie.
Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat pośród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze mówili do Niego: patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno? On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść wolno, i dał również swoim towarzyszom. I dodał: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Zatem Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Ja już nie chcę tu dużo, bo dzisiaj było bardzo dużo słów. Bóg zaprasza nas wolno- do wolności, bracia i siostry, do wolności. A ta wolność też się przejawia w kwestii świąt, tak? Do wolności. Ty masz być człowiekiem wolnym, a nie zniewolonym. Ty nie masz być zniewolony religią, tylko masz być wolnym człowiekiem, który przeżywa swoją wolność w religii, nie?
Amen.
Żeby te prawa nas, kochani, nie zabijały i żebyśmy przez te prawa nie zabijali innych ludzi, ale byśmy właśnie rozdawali miłość. A właśnie pełnia miłości y, pokaże ci y, sens szabatu, sens świętowania, sens, y, sens przepisów prawa, y, ale zupełnie inaczej. Jak od strony miłości do tego dojdziesz, to, to, to zobaczysz pełnię wolności. No i też, bo to wiele razy ta Ewangelia się powtarza, nie? Tak mam wrażenie, że ja ją dość często słyszę. Nie? I jak popatrzymy na całą działalność Jezusa, to on jakby cały czas chciał pokazać, znaczy nie jakby, chciał pokazać Żydom, że nie takie kwadratowe myślenie, nie?
E, tylko musimy po prostu wyjść poza tą ramkę. I, i miłość jest zawsze u Pana Boga ponad prawem. I też mówię do wszystkich małżeństw, do wszystkich rodzin, do wszystkich relacji. Pamiętajcie, miłość ponad prawem. Zastanów się, czy ten gest dzisiaj, który robisz, jest przejawem miłości, czy przejawem prawa. Ponieważ prawo, poprzez prawo można zabić. To jest kara śmierci, tak? Prawo może zabijać. A Bóg nas uczy, wychowuje nas według prawa miłości. Zastanów się, czy to, co robisz względem siebie, względem drugiego człowieka dzisiaj jest miłością, czy jest, jest wolnością w miłości, czy jest niewolą w prawie. To już tak bardzo radykalnie pokazałem, no ale prawo, zobaczcie, Jezusa doprowadziło na krzyż, nie? Ale On pokazał, nie, ale ja nie chcę całe życie być na krzyżu. Ja schodzę z krzyża, ja, czy ja wychodzę ze śmierci, bo, bo litera prawa bowiem zabija, a duch ożywia. Czyli bądźmy ludźmi duchowymi, pytajmy Boga, co robić, by we wszystkim, co czynimy, było więcej miłości. Amen.
Amen.
I Panie, niech tak się stanie w naszym życiu, we wszystkim, co robimy, Panie, by zastanawiać się, Panie, i zobaczyć, co jest miłością w tym, co czynię.
Twoje słowo dzisiaj, Panie, prowadzi nas do nowych miejsc. Dziękuję Ci za światło Twojego słowa, za obfitość Twojego słowa.
Co jest miłością.
Ci, Panie, za każdą obietnicę, którą masz dla swoich dzieci, Panie.
Bądź uwielbiony i wywyższony, Panie nasz Zbawicielu.
Proszę Cię, Duchu Święty, byś dzisiaj, Panie, doprowadzał nas właśnie do miejsc, gdzie będziemy doświadczać wolności.
Więcej wolności w Tobie, więcej wolności. Wielbię Ciebie i błogosławię. Jesteś świętym, wielkim, wspaniałym, cudownym Bogiem.
Zobaczymy, Panie, te wszystkie obietnice, które Ty masz dla nas, Tato.
Niech Twoje imię będzie uwielbione i wywyższone.
Chwała Tobie.
Chwała Ci, Jezu. Wszelka chwała i wszelka cześć.
Chwała Ci, Jezu. Chwała Tobie.
Błogosławię Cię, Panie. Błogosławię Twoje święte imię. I dziękuję za to, co uczyniłeś, czynisz, dalej czynić będziesz. Chwała Tobie, Jezu.
Chwała Ci, Jezu.
Amen.
Mam obraz osoby, mam obraz osoby, która jest pochylona nad Słowem Bożym i zaczynasz płakać, łzy leją się, wylewają się z twoich oczu i Pan Bóg przychodzi właśnie z takim oczyszczeniem, ale w to miejsce wypełnia, wypełnia wielka Jego miłość i sprawa, którą nosisz w swoim sercu. Dzisiaj Bóg właśnie zdejmuje ciężar tej sprawy z twojego serca i no i tak dzisiaj właśnie przychodzi Pan Bóg do ciebie z doświadczeniem. Chwała Ci, Jezu.
A ja to mogę potwierdzić, mam taki obraz kłódki otwieranej kluczem. A kłódka jest zamontowana na sercu. To serce było w jakiś sposób zamknięte i Bóg otwiera. I chwała Panu.
Pan Bóg też przychodzi <clears throat> do kogoś, kto boryka się z grzybicą stóp. Bóg Ci uzdrawia Twoją skórę, skórę stóp. Chwała Ci, Jezu.
Chwała. I też y, szumy w uszach. Bóg do czyichś uszu przychodzi, uzdrawia słuch. Dziękuję Ci, Panie. I też zawroty głowy.
Amen.
Chwała Ci, Panie.
Ja też widzę, że jest kobieta, która jest po badaniu tarczycy i po tym U S G wyszły takie guzki. Bóg dzisiaj przychodzi do Ciebie i uzdrawia te guzki na tarczycy. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. I chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki.
Amen.
Amen.
Bożego dnia i do zobaczenia, jak się uda jutro. Papa. Módlcie się.
Baba.
Mam zagrać na koniec?
<laughs> Zagraj na koniec. Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.